Horyzont Camp. Na rano taki widok.
Jesteśmy na horyzoncie. Jedziemy na naszą parcelę numer 103. Trochę ludzi jest, ale są jeszcze wolne miejsca. Dobra, 103 jest. Idziemy dalej chyba, nie?
No i są namioty, o dziwo.
Zaparkowaliśmy. Zobaczymy, czy tak zostaniemy, czy jeszcze go obrócimy. Kamila idzie na plac zabaw. Są też namioty, przyczepy.
Idę zobaczyć, czy ktoś jest na plaży.
No, na plaży parę osób jest. Jednak przestawiliśmy kampera. Ustawiliśmy się w kierunku słońca, tak żeby było bardziej słonecznie, żeby pokorzystać jeszcze ze słońca. Kamila już śmiga na rowerze.
Mama!
Tak?
Kosztuje kotleta.
Serio?
No, a my coś może pójdziemy sobie zjeść. Także tak stoimy.
Dobra, idę w kierunku sanitariatów. Zobaczymy, jak tu wyglądają sanitariaty. Przy okazji skorzystamy z kąpieli. Rano słoneczko, zapowiada się słonecznie, chociaż trochę wieje. Sanitariaty mamy w dwóch miejscach na kempingu. A tu po drodze mijamy też takie miejsce, w którym można sobie przygotować śniadanie. Mamy tu krzesła, stoły i ogólne dostępne lodówki oraz kuchenki takie elektryczne, gdzie możemy sobie przygotować śniadanie, obiad. Tu mamy budynek sanitariatów.
Tu mamy toalety. Tu mamy prysznic. Wychodząc z sanitariatów, skręcimy w prawo, kierujemy się ku wyjściu i na wjeździe <clears throat> mamy taki fajny plac zabaw dość dużej wielkości dla dzieci. Przy placu zabaw mamy fajne boisko, gdzie można pograć. I to jest przy samym wjeździe, zaraz naprzeciwko recepcji. O, tu mamy plan kempingu. Horyzont Camp. I zaraz zobaczymy jeszcze drugie sanitariaty, ale to już nie będę wchodzić, tylko tak z zewnątrz. Tu możemy zrobić sobie serwis kampera, przyczepy, napełnić, uzupełnić wodę. Tu mamy budynek właśnie sanitariatów. Jak widzimy, sporo przyczep, kamperów. Sporo miejsc jest zajętych. A ja kieruję się do naszej parceli. Już prawie jesteśmy. Pierwsza linia jest dedykowana dla namiotów. Tutaj kamperami nie można stać. Dzisiaj w planach wycieczka rowerowa, także pijemy kawę, zjemy śniadanie, no i ruszamy w drogę. O, a rano taki widok fajny mamy. No, większość osób jeszcze śpi. Mamy przed 8, godzina 8 rano prawie. No, po plaży spaceruję.
Ruszamy na wycieczkę rowerową. Jedziemy w kierunku Władysławowa, później może dalej w kierunku Helu. Mamy tu fajną taką trasę rowerową wzdłuż drogi. I jesteśmy na plaży. Robimy sobie małą przerwę na odpoczynek. Jedziemy wzdłuż Półwyspu Helskiego. Wjechaliśmy do chałup. Jesteśmy z powrotem. No jemy kolację teraz. Kamcia zamówiła sobie kotlecik, tak? Filet kurczaka z frytkami i surówka. My z Anną gdzie pizzę.
Marchewka.
Tak, marchewka. My z Anną wzięliśmy po pizzy.
Ja pilnuję placu zabaw.
Tak, Kamila buszuje po placu zabaw. Także smacznego. Idziemy do parku linowego, Alfa Park. Zobaczymy, może jakąś trasę wybierzemy. Kamila spróbuje swoich sił w parku. Zobaczmy, jakie tu są trasy. Kamila startuje na parku linowym. Wybrała trasę białą. Zobaczymy, jak jej pójdzie.
Proszę.
Robimy spacer do Władysławowa, idziemy na obiad. Mijamy tutaj ośrodek sportowy Cetniewo. Przejdziemy na pewno przez niego, bo zrobimy sobie skrót. A idziemy do takiej knajpki, którą znamy, w której już byliśmy. Myślę, że zjemy coś dobrego.
Idziemy sprawdzić, czy się nie popsuło.
Tak.
Boiska,
Tak, mamy tu boiska, korty tenisowe, jest basen kryty, jest hala sportowa.
siatkówka plażowa.
Tak, mnóstwo, mnóstwo jakby obiektów do trenowania, do ćwiczenia. Tak, i przeszliśmy skrótem. Jesteśmy przy restauracji. Bar, w zasadzie to jest bar pizzeria Supernowa. Mamy nasze zamówienie. Zamówiliśmy dorsza smażonego z ziemniakami. Mama wzięła sobie. Kamila pizza margarita, a tata dorsz z ziemniakami, surówką w sosie kurkowym. I do tego napojem. Zobaczymy później, ile zapłacimy za to. Zapłaciliśmy 114 zł. Jesteśmy przy Alei Gwiazd we Władysławowie. Aleja Gwiazd Sportu. Mamy tą aleję. Słoneczko grzeje, także jest ciepło. Sporo ludzi, jak widać. Idziemy tylko kawałek. Przejść. Ludzie chillują, opalają się, plażują.
Się kąpią?
Parawaningują, że tak powiem. Ale akurat dzisiaj parawany się przydadzą, bo troszkę wieje, także bez parawanu ani rusz. Plaża Chłapowo zachód słońca.